Przyszły dzisiaj do mnie holdery na ogniwa, które chciałem wykorzystać do budowy pakietu, żeby zmieścić go w hulajnogę. No niestety to są holdery z depakietu z baterii z poprzednich filmów. I je przykładałem sobie i spokojnie tak wchodziły w miejsce, gdzie jest bateria. Te zamówione niestety są trochę szersze. Moja wina, mogłem sprawdzić dokładne wymiary i nawet jakbym obciął te wypustki, dalej się nie mieści w miejsce na baterię. Jak widać, przerwy są większe. Wychodzi za szeroko i się nie mieści do miejsca na baterię w hulajnodze. Dodatkowo tego samego sprzedawcy kupiłem taśmę niklową, która owszem jest super do tego holdera, te dziurki pasują idealnie, natomiast tutaj już się rozjeżdżają dziurki na zewnętrznych ogniwach. Plan na dzisiaj będzie, używając tego kleju na gorąco, pistoletu do klejenia na gorąco, posklejać w ten sposób i zbudować pakiet, znaczy baterię e, tylko na samym kleju, e, używając tej taśmy. Jakoś może się uda posklejać, e, doczepić ten B M S odzyskany. E, po prostu to będzie mm, taka bateria testowa, żeby zobaczyć, jak ona się mieści w hulajnodze, i dopiero później będę um, budował faktyczne baterie, które tam będę wsadzał. Dzisiaj jest dziewiętnasty, czyli dwanaście dni po ostatnim ładowaniu ostatniej baterii z tych pakietów. Te niebieskie były ładowane wcześniej, a No i zobaczymy, jak z utratą woltażu. cztery i siedem. Te niebieskie miały około cztery osiem, cztery dziewięć od początku, więc o, te ma jakiś większy spadek. Tutaj sobie zrobię te gorsze. Tu będę odkładał te, które mają lepszy woltaż, czyli mniej spadło im napięcie. cztery sześć, czyli jakieś, z tego co widzę, to o, jeszcze raz, dwie dziesiąte wolta na dwa tygodnie spadło. jedna do dwóch dziesiątych, nie jest źle. Czyli te odzyskane ogniwa, te były rozładowane praktycznie do zera. O, tu więcej spadło. Sobie damy na bok. Te niebieskie ogniwa były rozładowane praktycznie do zera. Maksymalnie miało któreś dwa wolty, ale większość z nich miało zero przecinek zero dwa. Jak miało pół wolta, to było dobrze. O, to jest dosyć słabe, ale jeszcze nie najgorsze. Tak, cztery sześć odkładam tutaj od razu. cztery sześć. O, cztery osiem nawet. Wydaje się niezbyt dobrze, no ale w sumie nawet nie byłem w stanie naładować tych ogniw do większego napięcia niż chyba cztery jedenaście były najlepsze. O, jedno z tych dobrych. Dobra, tutaj też zróbmy tak. Nie będziemy się tak bawili. Okidoki. cztery dziesięć. Czyli bardzo dobrze. cztery trzy. O, to już podchodzi pod niedobrze. Tutaj też niedobrze.
O. Czyli tak jak widać, odzyskałem e, osiem, dziesięć, jedenaście ogniw, które zachowują się w miarę poprawnie, czyli straciły maksymalnie jedną mm, setną wolta w ciągu dwóch tygodni. Te straciły trochę więcej. Jeszcze raz je posprawdzam. To znaczy tak, te dwie, tak, one straciły, bym powiedział, jedną dziesiątą, bym powiedział jedną dziesiątą wolta, więc są całkiem złe. Znaczy do jakiegoś powerbanku, na którym mi nie zależy, to może się przydadzą. cztery trzy, cztery pięć, cztery trzy, cztery jeden. No to te dołączam do tych, a te cztery do takich sobie. No to teraz jedziemy z tymi fioletowymi, bo one wykazywały taką samą pojemność podobną do tych ciemnoniebieskich, e, aczkolwiek e, one były najmniej rozładowa-, z najmniej rozładowanej baterii, która przyszła, więc e, najmniej, że tak powiem, dostały w kość. Okej. No to wychodzi, że te mniej pojemnościowe też nie byłem w stanie naładować do wyższych woltaży. Um, o, to jest słabsze trochę z tych. No, czyli bateria jak nie była mocno rozładowana, no to ogniwa z tej baterii z większym prawdopodobieństwem a zachowują się dobrze, czyli nie tracą dużo na... E, nie spada im napięcie podczas leżakowania. E, ta jedna jak na razie może pójść do tych, bo tak samo się zachowywała.
I teraz zobaczmy, jak te cztery się zachowają ostatnie. Dobrze. Czyli na ten moment a to jest szesnaście plus osiem, dwadzieścia cztery plus osiem, trzydzieści dwa i plus cztery, trzydzieści sześć. Jeszcze cztery mi brakuje. Czyli tak czy siak musiałbym dołożyć. O, jeszcze tu jest jeszcze jedna się schowała, która jest z tych dobrych. Czyli jeszcze trzy musiałbym dołożyć z tych, e, których bym nie chciał dokładać, no bo one miały troszkę większą pojemność. Sprawdźmy jeszcze te e, ogniwa, które mają największą pojemność. Jak one się zachowują. cztery trzynaście od razu widać, że mają większy woltaż o cztery dwa. To sobie odłożymy. No i na razie widać, że one się fajnie nawet zachowują. O, to jest w ogóle trafione. Nie będzie się do niczego nadawało, nawet do żadnego powerbanka kiepskiego, bo po prostu będzie um, zabierało całą energię z całego pakietu, jaki bym nie zbudował. Czyli tak, te wszystkie zachowują się w miarę równomiernie, te jedno troszkę bardziej spadło, więc może bym je przeznaczył do budowy tego pakietu. To jest do odrzutu. Eee, zaraz. A tutaj mam takie trzy. Te trzy w ogóle się nie chciały dać naładować. To pójdzie do tych, więc te cztery ogniwa będą służyły do e, testowania lutowania i takich rzeczy. E, nie mają żadnej innej wartości. No, a z tych muszę zabrać jeszcze dwa jakieś. Zaraz zobaczmy dwa najgorsze. dwanaście. No to trochę się zawahało. O.
To nawet już jest lepsze chyba. O, to na pewno. To szybciej na dwunastkę wskakuje, więc te dwa też byśmy tutaj dali. Z tym trochę nie bardzo takie mieszanie, skoro te wszystkie mają kiepską pojemność. Um, wypadałoby przynajmniej w każdym połączeniu um, równoległym dać jedno ogniwo większej pojemności, żeby powiedzmy no, w, te, w ten sposób to szło, nie? O tak, niech będzie. Żeby każde połączenie równoległe miało jedną, jedno ogniwo o większej pojemności, wtedy całe połączenie równoległe ma taką samą pojemność i taką samą, taką samą. W tym momencie te trzy będą miały większą pojemność, a te mniejszą, e, więc tak de facto te ogniwa nigdy te ogniwa będą używane mniej więcej tak samo, jak by miały taką samą pojemność. Po prostu będzie odcinane, B M S powinien odcinać pobór prądu w momencie, kiedy najsłabszy rząd e, dojdzie to tam dwa i osiem wolta, wtedy powinien odcinać baterię i nawet pomimo tego, że te rzędy mają w sumie większą pojemność, bo jeszcze mają coś tam prądu, to i tak ich nie wykorzystamy. Ale tak jak mówię, ten pakiet będzie czysto testowy, żeby zobaczyć, żeby testować budowę nowego pakietu do ogniwa. Pierwszy raz to robię, więc nie chcę robić tego na ogniwach, które zamówiłem. Zamówiłem Panasonica ogniwa o pojemności tysiąc, trzy tysiące dwieście miliamperogodzin każde i prądzie rozładowania max szesnaście amper, więc siedem prądu stałego będzie ok, czyli będą się nadawały do tego, bo w sumie później będę chciał nawet zrobić jakiś hijack na sterowniku. W tym momencie, jak patrzyłem, w mojej hulajnodze jest szesnastoamperowy. No jak zrobi się cztery razy siedem to jest dwadzieścia osiem, czyli będę mógł prawie podwoić e, moc, czego też bym nie chciał aż tak robić, no bo będzie się bardzo grzał ten e, lub nawet spali ten sterownik.
E, aha, no i jeszcze e, przy budowie pakietu normalnie to bym robił tak, żebym sprawdzał e, pojemność i starał się, żeby w każdym e, połączeniu równoległym, czyli to będzie złączone i tak będą szły te baterie, e, żeby w każdym była mniej więcej ta sama pojemność. Teraz postaram się tak mniej więcej pi razy drzwi, ale nie będę po pojemności leciał, tylko bardziej po stracie napięcia, czyli żeby w każdym rzędzie było jakieś ogniwo, które nie mia- miało najmniejszy spadek i potem chociaż jedno, te, które miało największy spadek, czyli te, bo te były chyba najgorsze, wsadzić do, no jakoś rozdystrybuować tak, żeby mniej więcej każdy rząd, czyli każde połączenie równoległe było mniej więcej takie samo, czyli miało mniej więcej tyle samo ogniw, które, które się zachowały dobrze i tych, które spadły. No tyle co mogę, tyle mogę. No. Z takich kiepskich ogniw się nie wyczaruje czegoś więcej, nie? Mam to, co mam do testowania, jak znalazł. Czyli tak, te trzy oczywiście są najlepsze, więc dam je w rzędzie razem z najgorszymi. E, te wszystkie fioletowe, ile dobrze pamiętam, w miarę dobrze się zachowywały. E, więc będziemy teraz jeszcze sprawdzę tylko te. trzy siedem, trzy pięć, a te mają wszystkie chyba trzy osiem. Tak, czyli fioletowe mają trzy osiem. To jest trzy siedem, więc też je damy do fioletowych dobrych. O, tu jeszcze się jedna schowała. trzy osiem, więc też jest dobre. A, o, tu jest trzy siedem. Teraz zróbmy tak. cztery, o te spadło dużo, te też, te też i te też. Czyli de facto te muszę połączyć w rzędzie razem z tymi. Czyli dobra, przygotujemy sobie. Będziemy robili od razu rządki. Czyli te dam razem z tym. Jakoś tak. A, czyli dam najlepsze obok najgorszego. Będą się dzieliły prądem. I tutaj po brzegach te fioletowe. Um, czyli w sumie trzy rzędy mamy załatwione. Teraz muszę znaleźć jakieś najlepsze, do te, żeby połączyć z tym. To jest jeszcze jedno, które wręcz błaga o najlepsze jakieś ogniwo koło siebie. Tego na pewno nie damy tutaj.
Mogłoby się jakieś trafić trzy dziewięć. <laughs> To by mi dał chociaż. No, jakieś może. Czekamy na znowu to szybko na trzy osiem skoczyło. Chyba nie znajdziemy żadnego trzy dziewięć. No dobra, więc ten rządek będzie chyba najsłabszy, że tak powiem. Mamy cztery i potrzebujemy um, dziesięć. Więc zrobimy tak. Te są jeszcze słabe. Hmm. Czy nie? Dobra. cztery dziesięć to chyba są najlepsze. Hmm. Ciekawe, te są dziesiątki, więc będziemy je dawali jako te lepsze. No i te są też słabe, więc um, kolejne rządki. To będzie tak słabe, mocne, słabe, mocne. Te są z tych słabych. Zobaczymy jeszcze te. Ciekawe jest to, że z tych fioletowych wszystkie mniej więcej tak samo się zachowują. Mają trzy, zero osiem, zero osiem, zero siedem, siedem, czyli zachowują się bardzo podobnie, a z tych, które były bardzo rozładowane, są niektóre, które mają się zachowują jeszcze lepiej niż ta, a niektóre, które są trafione, że nie nadają się.
No dobra, tutaj już nie mamy żadnej takiej gwiazdy, tylko te dwie się trafiają, znaczy cztery w sumie. Więc możemy jeszcze zrobić tak, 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 te dwie. No i pojedziemy dalej. Już mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Więc już możemy zacząć dokładać te. A jeszcze chwila, bo to jeszcze było takie słabe. O. <clears throat> No ale cóż, nic nie poradzę. I tak nie za wiele oczekuję od tego pakietu, więc nie będę jakoś tam bardzo czarował. To jest tylko bateria tak dla przetestowania koncepcji, może zostanie na później. O, te damy tutaj razem z tymi. O, i taki będzie układ ogniw. Mamy czterdzieści ogniw, więc wyjdzie dziesięć S, cztery P. E, obecnie w hulajnodze mam dziesięć S, trzy P.